Istnieją różne metody badania gastroskopowego i tutaj w naszym ośrodku w Sonomedzie mamy również możliwość wykonania tego badania zarówno z dostępu przez jamę ustną, czyli takiego tradycyjnego, ale również istnieje możliwość delikatnego wprowadzenia bardzo cienkiego gastroskopu donosowego, tak aby przez dostęp przez jamę nosową wprowadzić aparat do przewodu pokarmowego. Ten aparat jest cieńszy, delikatniejszy i daje tą możliwość wprowadzenia aparatu po tylnej ścianie gardła, a nie po nasadzie języka, dzięki czemu objawy nieprzyjemne w rodzaju odbijań, uczucia właśnie takiego odbijania i tendencji do wymiotów zdecydowanie jest mniejsza. A więc tutaj możliwość wykonania badań donosowych w Sonomedzie jako badań, jako alternatywy dla tradycyjnej metody gastroduodenoskopii. Również istnieje możliwość znieczulenia w trakcie tego badania dla pacjentów, u których są szczególnie przykre objawy i tendencja do właśnie wymiotów, odbijań, zwłaszcza ci, którzy mają tak zwaną przepuklinę rozworu przełykowego przepony, u których ten odruch wymiotny jest silny, istnieje możliwość znieczulenia do badania z możliwością sedacji wraz z anestezjologiem, tak aby pacjent w ogóle nie odczuwał tego, tej procedury.